Witam wszystkich, jestem waszą doktor Anną Kowalską. Śmiem twierdzić, że ci, którzy dzisiaj oglądają ten film, są prawdziwymi szczęściarzami, ponieważ to, czym zamierzam się za chwilę podzielić, można nazwać sekretem utrzymania intymności między parami, który nigdy nie został publicznie ujawniony. Ta metoda nie kosztuje ani grosza, ale jej efekt może być lepszy niż jakikolwiek drogi prezent, który podarujecie, a może nawet uratować wiele małżeństw, które są na skraju zamarznięcia. To cenne doświadczenie, które zdobyłam po wielu latach praktyki medycznej i rozmów z wieloma przyjaciółmi psychologami. Wiele par, zwłaszcza mężczyzn po pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt roku życia, nie może tego przegapić, ponieważ niewielka zmiana z waszej strony może wnieść niesamowitą wiosnę do waszego związku z żoną. Spójrzmy prawdzie w oczy. Wiele par, które są małżeństwem od ponad trzydzieści, a nawet czterdzieści lat, często żyje w prostym i uroczym nieporozumieniu, że wystarczy dotykać pewnych specyficznych części, aby uszczęśliwić żonę. Ale szczerze mówiąc, to myślenie może być niewidzialnym zabójcą, który sprawia, że wasz związek staje się coraz bardziej monotonny, a nawet prowadzi do cichego rozstania. Teraz zadam wszystkim panom oglądającym ten film pytanie, na które być może nie będziecie w stanie odpowiedzieć i nie odważycie się zgadywać. A mianowicie, czy naprawdę wiecie, gdzie partnerka u waszego boku najbardziej pragnie być dotykana? Odpowiedź z pewnością nie kryje się w miejscach, o których myślicie, ani nie wygląda to tak jak na filmach. W rzeczywistości większość ludzi nie potrafi na to odpowiedzieć nie dlatego, że i am nie zależy, ale dlatego, że nikt nas tego nigdy dobrze nie nauczył. Kobiety mają w sercach pragnienia, ale zazwyczaj wstydzą się o nich mówić. Mężczyźni chcą zapytać, ale nie wiedzą, jak zacząć. Zawsze myślimy, że spędzając z partnerami dnie i noce przez dziesięciolecia, rozumiemy się z zamkniętymi oczami, ale w rzeczywistości wciąż możemy błądzić po omacku. Mam bardzo głębokie wspomnienie. Pewnego razu w gabinecie powiedziała mi pani po sześćdziesiątce: Pani doktor Anno, jestem mężatką od czterdziestu lat, ale zawsze czuję, że mój mąż nigdy nie użył prawdziwie czułego dotyku, by sprawić, żebym poczuła się kochana. To zdanie brzmi lekko, ale jest bardzo ciężkie. Ujawnia zbyt wiele niewidzialnych murów między parami w średnim i starszym wieku. Panowie, czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasza żona zawsze nieświadomie unika waszego dotyku, mimo że nic złego nie zrobiła, albo dlaczego uścisk, który kiedyś wywoływał u niej uśmiech, teraz wydaje się nie wywoływać żadnej reakcji w rzeczywistości? To nie ona się zmieniła, ani miłość nie zniknęła, ale mechanizm odczuwania u kobiet jest fundamentalnie inny niż u mężczyzn. Nie są one stworzeniami polegającymi wyłącznie na instynkcie, lecz kierują się emocjami.
Istnieje bardzo interesująca metafora, że mężczyźni traktują intymne relacje jak nawigację G P S. Po ustawieniu celu wciskają start i pędzą prosto do mety. Kobiety natomiast bardziej przypominają spacer po pięknym parku, niespiesznie ciesząc się każdą scenerią i każdym oddechem po drodze. Pomyślcie, jeśli jedna osoba chce tylko szybko dotrzeć do celu, podczas gdy druga chce się zatrzymać i powąchać kwiaty, jak mogą razem odbyć tę podróż? W wielu rodzinach, z którymi miałam kontakt, zwłaszcza u par po pięćdziesiąt roku życia, zauważyłam powszechne zjawisko. Mogą nadal utrzymywać intymne relacje, ale więź emocjonalna staje się coraz bardziej zatarta. Dzieje się tak nie dlatego, że miłość ostygła, ale dlatego, że uczucia kobiet są zbyt delikatne. Rzadko mówią o tym wprost, raczej wysyłają sygnały poprzez spojrzenie, częstotliwość oddechu, niezamierzone milczenie czy lekkie odchylenie ciała, gdy je dotykacie. Jednak zbyt wielu panów, zwłaszcza tych po pięćdziesiątce, jest zbyt leniwych, by nauczyć się obserwować te sygnały. Myślą, że wciąż są tak blisko jak w młodości, ale w rzeczywistości dystans między ich sercami jest bardzo duży. Jako lekarka z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem klinicznym, która miała do czynienia z tysiącami par, mogę z całą pewnością powiedzieć, że kobiece ciało nie odpowie pozytywnie na rodzaj niecierpliwego i celowego dotyku. Dbają o delikatność i czułość, będą reagować na sposób, w jaki kładziecie na nich dłoń na moment dotyku, a nawet na emocje w waszych oczach w tej chwili. Nie proszą, byście robili to w sto procent, ale mają nadzieję, że potraficie uważnie czytać ich mowę ciała. Najbardziej zaskakujące jest to, że punkt wyjścia tego wszystkiego często ukryty jest w tych tajemniczych miejscach, w których większość kobiet pragnie być dotykana, ale wstydzi się o tym powiedzieć. Siedem części, o których Wam opowiem, to nie tylko fizjologiczne strefy wrażliwe, ale także drzwi do emocji. To kod do otwarcia jej duszy. Jeśli je zrozumiecie, ona poczuje wasze zrozumienie jej, a nie tylko pożądanie. Jeśli tylko zechcecie poświęcić trochę czasu i wysłuchać mnie dzisiaj e, cierpliwie, następnym razem, gdy dotkniecie swojej żony, nie będziecie już tylko prostym dotykającym, ale magikiem, który potrafi na nowo rozpalić iskrę w jej sercu, tak jak wtedy, gdy byliście zakochani. Jeśli przegapicie poniższą treść, być może nigdy w życiu nie dowiecie się, że niewielka zmiana w sposobie dotyku może na nowo rozpalić płomienie miłości w związku, który uważaliście za wygasły. Dlatego proszę, odłóżcie na chwilę to, co robicie i skoncentrujcie się na słuchaniu mnie. Zanim przejdziemy do tych siedmiu specjalnych emocjonalnych stref dotyku, zrozummy fundamentalne pytanie, dlaczego mężczyźni i kobiety tak różnie reagują na ten sam dotyk. Dlaczego dotyk jest tak ważny dla kobiet? W rzeczywistości źródłem wielu nieporozumień. W małżeństwie jest to, że mózgi męskie i żeńskie są od początku inaczej skonfigurowane do odczuwania dotyku.
Warszawski Uniwersytet Medyczny przeprowadził kiedyś interesujące badanie. Poproszono pary o delikatne dotykanie swoich ciał i skanowano ich mózgi za pomocą funkcjonalnego rezonansu magnetycznego. Wyniki wykazały, że gdy kobiety były dotykane, kilka obszarów w ich mózgach wykazywało wyraźne reakcje, zwłaszcza obszary związane z pamięcią emocjonalną i empatią, które się rozświetlały. Reakcje mężczyzn koncentrowały się głównie w obszarach odczuć fizycznych i bezpośredniego pożądania. To coś pokazuje. Jest oczywiste, że kobiety nie czują dotyku tylko skórą, ale całym sercem i duszą. Dla nich dotyk musi być połączony z ciepłem emocji, fundamentem zaufania i zrozumieniem ze strony partnera, aby miał prawdziwe znaczenie. Z perspektywy hormonów różnica jest jeszcze wyraźniejsza. Głównym hormonem u mężczyzn jest testosteron, który skłania nas do szybkich i celowych reakcji. Podstawowym hormonem u kobiet jest oksytocyna, nazywana hormonem więzi i zaufania, a niektórzy nazywają ją hormonem przytulania. Oksytocyna nie tylko przynosi przyjemność, ale co ważniejsze, może tworzyć głębokie poczucie bezpieczeństwa i intymności. Mówiąc prościej, kiedy kobiety czują dotyk, ich reakcja nie jest tak prosta jak włącz lub wyłącz, ale przechodzi przez trzy etapy. Pierwszym jest dotyk skóry, następnie dotyk emocji w mózgu, a na końcu gotowość psychiczna do otwarcia się. Dopiero gdy te trzy etapy zostaną w pełni zaspokojone, będą naprawdę gotowe, by Wam odpowiedzieć. Pamiętam, jak przeprowadziłam ankietę wśród ponad czterystu zamężnych kobiet w wieku od trzydziestu do sześćdziesięciu lat w aglomeracji warszawskiej. Na pytanie o ich odczucia podczas intymnego kontaktu z mężem, aż siedemdziesiąt dwa procent kobiet odpowiedziało brak szczególnych odczuć. Nie dlatego, że już nie kochają swoich mężów, ale dlatego, że dotyk ich mężów jest często zbyt pospieszny, zbyt monotonny i pozbawiony zaangażowania emocjonalnego. Więc teraz powinniście zrozumieć, że mężczyźni i kobiety różnią się nie tylko pod względem zmysłów, ale mają też zupełnie inne sposoby interpretowania dotyku. Dlatego kluczem nigdy nie jest gdzie dotykać, ale jak dotykać. Zanim przedstawię siedem konkretnych części ciała, których kobiety pragną być dotykane, chciałabym podkreślić podstawową koncepcję. Sposób dotykania jest o wiele ważniejszy niż miejsce dotyku. Nawet poklepanie kogoś po ramieniu jest ważne. Dotyk niektórych osób może sprawić, że poczujemy się ciepło i zrelaksowani, ale dotyk innych może wywołać presję i dyskomfort. Podobnie trzymanie za ręce może sprawić, że serce niektórych bije szybciej, podczas gdy dla innych jest to zwyczajne. Jaka jest przyczyna tak ogromnej różnicy? Odpowiedź leży w intencji i emocji stojących za dotykiem. Prawdziwie znaczący dotyk nie ma na celu zaspokojenia własnych potrzeb, ale wyrażenie troski i wsłuchania się w obecny stan drugiej osoby. Oto kilka elementów, na które należy zwrócić uwagę podczas dotykania. Możecie je zapisać. Pierwszym jest rytm.
Zbyt pospieszny dotyk przypominający błyskawicę może sprawić, że kobieta poczuje strach lub niepokój, podczas gdy delikatny i powolny dotyk, jak granie kojącej melodii, może zrelaksować jej ciało i otworzyć umysł. Po drugie jest temperatura dłoni. Zimne dłonie nie tylko pogorszą wrażenia z dotyku, ale także zwiększą psychologiczny dystans między wami. Para ciepłych, ale nie za gorących, stabilnych i niedrgających dłoni może przekazać nieporównywalne poczucie bezpieczeństwa. Wiele kobiet dzieliło się ze mną, że nie pamiętają słodkich słów, które mówili ich mężowie, ale wyraźnie pamiętają ich ciepłe dłonie. To ciepło czasami potrafi ukoić zmęczone serce lepiej niż jakiekolwiek pocieszające słowa. Następne jest milczenie. Czasami nie trzeba nic mówić. Idealny dotyk jest potężniejszy niż tysiąc słów, ponieważ nasze ciała, zwłaszcza ciała kobiet, są bardziej wrażliwe na szczere emocje niż na język. Na koniec jest wyczucie czasu. Czasami żona może być pod presją lub w złym nastroju. W takim momencie, bez względu na to, jak wspaniałe są wasze umiejętności, każdy dotyk może nie przynieść żadnego efektu. Ale jeśli potraficie cierpliwie poczekać, aż weźmie głęboki oddech, a jej spojrzenie złagodnieje lekki dotyk, może całkowicie zmienić atmosferę. Mówiąc prościej, dotyk jest jak palce przesuwające się po klawiszach fortepianu. Te same nuty brzmią inaczej, gdy grają je różne osoby. Jedne są zimne, inne ciepłe. To nie problem z fortepianem, ale różnica w stanie wewnętrznym grającego. Zanim więc pomyślicie, gdzie dotknąć, zadajcie sobie pytanie, czy dotykam sercem, czy tylko z przyzwyczajenia, kiedy wasz dotyk wypływa z troski obserwacji i zrozumienia, czy to będzie wzięcie jej za rękę, pogłaskanie po ramieniu, czy delikatne przeczesanie włosów kobiety poczują, że wciąż wam na nich zależy. Teraz przyjrzyjmy się bliżej siedmiu delikatnym obszarom emocjonalnym, których kobiety pragną być dotykane, ale rzadko wyrażają to aktywnie. Pamiętajcie proszę, że celem dotykania tych obszarów nie jest stymulacja zmysłów, ale nawiązanie głębokiej więzi emocjonalnej. Pierwszym jest kark. Kark wygląda zwyczajnie, ale jest kluczem do przebudzenia głębokiego poczucia bezpieczeństwa u kobiety. Znajduje się poniżej linii włosów i z tyłu szyi. Choć nie wygląda na nic specjalnego, jest pierwszą bramą do emocjonalnego świata kobiety. Pamiętam sześćdziesięcioośmioletniego pana Jana, który mieszkał w Krakowie. Podzielił się ze mną historią. Pewnego weekendowego popołudnia zobaczył swoją żonę przygotowującą składniki na obiad w kuchni. Wyglądała na nieco samotną. Nic nie powiedział i podszedł cicho za żonę. Bardzo delikatnie położył dłoń na jej karku i powoli i czule go pogłaskał. Nie myślał wtedy o niczym szczególnym, po prostu chciał wyrazić odrobinę miłości. Jednak ku jego zdziwieniu żona zatrzymała się.
Ruch krojenia warzyw w jej dłoni zatrzymał się na, na kilka sekund, po czym powoli odwróciła głowę i spojrzała na niego cicho z emocją w oczach. Powiedział, że od tego dnia atmosfera w domu stała się cieplejsza. Zaczęli mieć więcej kontaktów, a żona przestała unikać jego wzroku i dotyku. Kark jest bezpośrednio połączony z naszym układem nerwowym reagującym na emocje. Dotykanie go we właściwy sposób może sprawić, że ciało kobiety natychmiast się zrelaksuje, a jej umysł również się otworzy, czując się chroniona i bezpieczna. Ale pamiętajcie, jeśli dotkniecie zbyt mocno, zbyt pospiesznie lub zbyt nagle, efekt będzie całkowicie odwrotny, a kobieta może poczuć się zraniona, przestraszona lub chcieć się wycofać. Dla nas, doświadczonych mężczyzn, musimy pamiętać, że kark nie jest miejscem, w którym można grabić emocje, ale bramą do prośby o wejście do wewnętrznego świata drugiej osoby. Delikatny dotyk może sprawić, że kobieta poczuje się bezpiecznie. Jeden dotyk jest wart tysiąca słów. W milczeniu przekazuję, jestem tutaj, nie spieszę się, nie zmuszam, po prostu chcę być blisko ciebie po cichu. Jeśli chcecie odzyskać intymne uczucie z młodości, możecie zacząć od małych rzeczy. Kiedy wasza żona czyta książkę lub parzy herbatę w kuchni, nie musicie do niej krzyczeć ani robić żadnych przesadnych min. Po prostu podejdźcie cicho za nią i delikatnie połóżcie ciepłą dłoń na jej szyi na kilka sekund, aby poczuła wasze ciepło, ale nie przestraszyła się. Czasami najgłębsze emocje w związku często pochodzą z tych małych dotknięć dostarczonych ze szczerością we właściwym czasie i miejscu. Drugą ważną częścią są ramiona. Ramiona to miejsce, w którym kobiety w milczeniu dźwigają presję życia. To nie tylko część ciała, która podtrzymuje ciężary, ale także symbolizuje ich rolę w rodzinie. Różne niewidzialne ciężary cicho dźwigane w pracy i w relacjach międzyludzkich. Pamiętam pana Piotra z Gdańska, który był po sześćdziesiątce. Jego żona w młodości przeżyła ból poronienia. Chociaż nikt w rodzinie jej nie obwiniał, zauważył, że ramiona jego żony zawsze były nieświadomie napięte, jakby dźwigała niewidzialny ciężar. Pan Piotr był osobą bardziej staroświecką, nie był dobry w mówieniu i nie wiedział, jak pocieszyć żonę. Wybrał więc ciche podejście do żony, gdy oglądała telewizję, położył dłonie delikatnie między jej ramionami i delikatnie nacisnął ze stałą siłą, jakby chciał swoimi rękami pomóc jej dzielić niewypowiedziany ból. Na początku jego żona nic nie mówiła, ale kilka dni później, gdy zrobił to ponownie, żona z własnej inicjatywy odwróciła się, chwyciła go za rękę i oparła głowę na jego piersi. Pan Piotr powiedział, że to był pierwszy raz od kilku miesięcy, kiedy mieli tak bliską chwilę. Ten dotyk nie był dla namiętnej miłości, ale po to, by pocieszyć i uleczyć jej wewnętrzny ból. Był jak uścisk dany dłonią. Zwłaszcza gdy kobiety czują stres lub powstrzymują emocje, mięśnie ochronne wokół ramion są szczególnie podatne na napięcie. W takim momencie użyjcie swoich ciepłych i delikatnych dłoni, nie musicie używać dużej siły.
Wystarczy przekazać wystarczająco dużo ciepła i stabilnej siły, aby rozluźnić ich napięte nerwy i sprawić, by poczuły, że ból, który znosiły w milczeniu, wydaje się być zrozumiany i dzielony. Panowie, czy pamiętacie, kiedy ostatni raz właściwie dotknęliście ramion swojej żony? Jak dawno nie daliście jej ciepłego uścisku od tyłu, gdy była bezbronna i nie użyliście swoich rąk, by jej powiedzieć: dziękuję za twój trud, ja się tym zajmę. Dotyk z miłości jest piękny, ale czasami dotyk dla pocieszenia i zrozumienia może pokazać głębszą i bardziej dojrzałą siłę emocjonalną. Ramiona to miejsce, w którym kobiety najczęściej czują zmęczenie, a także miejsce, w którym my, mężczyźni, możemy rozpocząć proces leczenia małym aktem szczerości. Trzecim miejscem, które może wydawać Wam się bardzo zwyczajne, ale w rzeczywistości jest bardzo kluczowe, są dłonie. Dłonie są emocjonalnym połączeniem między ludźmi od początku do końca. Punkt połączenia. Od dzieciństwa dłonie kobiet były odpowiedzialne za opiekę nad dziećmi, gotowanie dla rodziny i wykonywanie prac domowych. Z wiekiem ich dłonie mogą stać się suche, pomarszczone, a nawet niektóre stawy mogą ulec deformacji. Ale dopóki mogą poczuć odrobinę ciepła od swojego partnera, są gotowe w każdej chwili ponownie chwycić się za ręce, zwłaszcza kostki i małe stawy palców. Znajdują się tu tysiące nerwów dotykowych i czuciowych. Kończyny to niezwykle wrażliwe obszary. Dotykanie ich we właściwy sposób może sprawić, że kobiety poczują się docenione. To nie tylko dotyk fizyczny, ale także emocjonalne uznanie. Błąd, który często popełniamy, to traktowanie trzymania za ręce jako coś oczywistego i ignorowanie okazji do delikatnego trzymania każdego z jej palców lub dotykania opuszków palców podczas spaceru lub oglądania telewizji. To delikatne uczucie może przywołać te niemal zapomniane emocje miłości. Następnym razem, gdy będziecie chcieli przeprosić, wyrazić wdzięczność lub po prostu dać jej znać, że jesteście, spróbujcie mówić dłońmi. Nie bądźcie zbyt stanowczy ani zbyt pospieszni. Trzymajcie każdy z jej palców delikatnie i z uwagą, jakbyście czytali bardzo cenną starą książkę, ponieważ te dłonie nie tylko noszą ślady czasu, ale także zawierają jej historię życia i emocje. Czwarte miejsce to miejsce za uchem. Miejsce za uchem to prywatny obszar, który jest przez nas często zaniedbywany, ale jest niezwykle wrażliwy. Delikatny dotyk w tym miejscu może nie tylko głęboko ukoić kobiecą duszę, ale także w milczeniu przekazać romantyczną wiadomość, nawet jeśli jesteśmy starzy, wciąż słucham Twojego głosu. To miejsce za uchem znajduje się poniżej linii żuchwy w pobliżu płatka ucha. Jest to miejsce, które nie jest łatwo bezpośrednio zauważyć. Jest wyjątkowe, ponieważ skóra jest tu bardzo cienka i ma bardzo bliski związek z centrum emocjonalnym mózgu. We właściwym czasie dotykanie tego obszaru w niezwykle delikatny sposób jest jak delikatne pukanie do drzwi w głąb kobiecej duszy. Nie ma tu potrzeby nadmiernie silnej lub długotrwałej stymulacji. Wystarczy wystarczająca delikatność i szczerość. Pamiętam, jak pewna pani po siedemdziesiątce uśmiechnęła się i e, powiedziała mi: pani doktor Anno, Czy wie pani, że za każdym razem, gdy mój mąż dotyka opuszkami palców miejsca za moim uchem, czuję, że nie jestem już starą kobietą, ale kobietą, yy, która wciąż jest kochana. Jej słowa były proste, ale sprawiły, że wielu obecnych wtedy mężczyzn pogrążyło się w głębokiej zadumie. Czasami myślimy, że wyrażanie emocji wymaga zrobienia czegoś epokowego, ale w rzeczywistości delikatny dotyk za uchem i skupione spojrzenie wystarczą, by dać jej znać, że wciąż jest piękna w waszych oczach. Ale pamiętajcie, że im bardziej wrażliwy obszar, tym więcej szacunku wymaga. Każdy zbyt mocny dotyk w tym miejscu, nawet użycie języka lub ciężkiego oddechu może sprawić, że kobieta poczuje się niekomfortowo i natychmiast zniszczy delikatne doświadczenie emocjonalne. Jeśli chcecie spróbować dotknąć tego obszaru, możecie wybrać bardzo cichy moment, kiedy siedzicie obok siebie i cieszycie się chwilą spokoju. Bez słowa delikatnie umieśćcie opuszki palców za jej uszami i poczujcie jej reakcję. Jeśli lekko odwróci głowę lub ukaże lekki uśmiech, to gratulacje, udało Wam się otworzyć drzwi głęboko w jej sercu. Piątym obszarem jest obszar, który łatwo jest źle zrozumieć, czyli wewnętrzna strona uda. Wielu mężczyzn natychmiast skojarzy ten obszar z przyjemnością lub stymulacją, gdy go usłyszą, ale w rzeczywistości dla zdecydowanej większości kobiet jest to strefa zaufania, która wymaga skrajnego bezpieczeństwa i szacunku, aby mogła być dotykana. Skóra na wewnętrznej stronie uda, e, zwłaszcza w okolicy kolana, e, jest bardzo miękka i wrażliwa, ale jej reakcja na emocje jest znacznie silniejsza niż reakcja na stymulację. Każdy zbyt pospieszny dotyk, zbyt blisko części intymnych lub pozbawiony delikatnych emocji nie tylko nie pomoże w budowaniu emocji, ale także nie pomoże w budowaniu relacji. Prawidłowy sposób dotykania tego miejsca to nie dążenie do sukcesu, ale zapraszanie i dawanie zaufania. Wewnętrzna strona uda to miejsce, w którym kobiety pozwolą innym dotykać się tylko wtedy, gdy czują się absolutnie bezpieczne i szanowane. Jeśli chcecie nawiązać tutaj głębszą więź emocjonalną, potrzebujecie wielkiej cierpliwości, aby pozwolić jej poczuć waszą szczerość i szacunek. Kiedy wasze dłonie zostaną tam umieszczone z odpowiednim rytmem, odpowiednim nastawieniem i w odpowiedniej pozycji, ciało kobiety automatycznie wyśle sygnał, mówiąc wam, że jest gotowa ponownie was przyjąć. Szóstym jest tia. Talia jest symbolem dążenia kobiet do bezpieczeństwa i oparcia. Znajduje się na styku naszych pleców i miednicy. Jest nie tylko centrum podparcia ciała, ale także cichym symbolem miłości, której kobiety poszukują przez całe życie. Uczucia oparcia się o ziemię. Właściwy uścisk nie jest ani zbyt mocny, by dusić, ani zbyt pospieszny.
Jest jak solidna i ciepła ściana za nią, pozwalająca jej poczuć się całkowicie opartą i oddychać głęboko ze spokojem. W wielu kulturach talia zawsze była uważana za symbol stabilności i bezpieczeństwa. To nie przypadek. Kiedy kobiety czują ciepły uścisk od tyłu nasze ciała, wydzielają dużą ilość oksytocyny. Ten hormon znany jako więź i zaufanie może sprawić, że natychmiast poczują się zrelaksowane i bliskie. Następnym razem, gdy zobaczycie swoją żonę stojącą cicho na balkonie patrzącą w dal lub w milczeniu składającą ręczniki w kuchni, nie wahajcie się podejść za nią i objąć ją w talii. Nie potrzeba słów, po prostu dajcie jej znać, że wciąż jest przez was głęboko kochana i chroniona i nigdy nie była sama. Siódmym i ostatnim miejscem jest podbrzusze. Podbrzusze to miejsce pełne kobiecych emocji i wspomnień. To nie tylko wrażliwy obszar na ciele, ale także ściśle związany z głębokimi doświadczeniami życiowymi kobiet od dziewczęctwa do stania się matką. Skupia się tu duża liczba nerwów czuciowych, a także wiele wspomnień fizycznych przeszłych bólów, nadziei na życie i głębokich oczekiwań na delikatną miłość. Jednak jest bardzo godne ubolewania, że wielu mężczyzn często rozpada się po dziesięcioleciach życia z żonami. Często przeoczają głębokie znaczenie emocjonalne kryjące się za tym obszarem. Często dotykają go szybko, siłowo i bezpośrednio, jakby to był techniczny pasaż, nie zdając sobie sprawy, że to, czego kobiety tu potrzebują, to nie przymus, ale połączenie. Wielu mężczyzn często popełnia błąd, widząc ten obszar jako pośredni krok do pewnego celu i ignorując, jak bardzo kobiety pragną poczuć tu szczerą wymianę emocjonalną. Następnym razem, gdy wasza żona będzie drzemać lub będziecie siedzieć cicho razem, spróbujcie delikatnie położyć ciepło swojej dłoni na jej podbrzuszu. Nie spieszcie się do następnego kroku. Po prostu pozwólcie, aby ciepło do niej dotarło. Pozwólcie jej poczuć waszą obecność i troskę. Zda sobie sprawę, że pragniecie nie tylko jej ciała, ale także najdelikatniejszych emocji głęboko w jej sercu. Cóż, właśnie omówiliśmy te siedem emocjonalnych stref dotyku. Możecie zapytać pani doktor Anno, czy to naprawdę jest takie magiczne, czy sam dotyk naprawdę może przynieść y, tak dużą zmianę. Odpowiedź brzmi tak. I to nie jest tylko osobiste odczucie. Za tym stoją również solidne podstawy naukowe. Przez wiele lat, w tym na Uniwersytecie w Maryland, Uniwersytecie Stanforda w Stanach Zjednoczonych, a także na wielu czołowych uniwersytetach w Europie prowadzono badania. Naukowcy przeprowadzili dużą liczbę eksperymentów dotyczących dotyku i więzi emocjonalnej na kobietach, zwłaszcza w średnim i starszym wieku. Wyniki są bardzo zaskakujące. Gęstość zakończeń nerwów czuciowych na skórze kobiet jest prawie dziesięciokrotnie wyższa niż u mężczyzn, zwłaszcza w obszarach szyi, uszu, dłoni i podbrzusza, o których właśnie wspomnieliśmy. Oznacza to, że jeśli te obszary są dotykane we właściwy sposób z odpowiednią prędkością i temperaturą kobiece e, ciało mimowolnie zacznie reagować pozytywnie.
Ten dotyk nie pozostaje tylko na poziomie skóry, natychmiast aktywuje obszar mózgu związany z pamięcią emocjonalną i poczuciem bezpieczeństwa poprzez przewodnictwo nerwowe, a jednocześnie skłania ciało do wydzielania dużej ilości oksytocyny. Hormony są jak niewidzialny klej, który rozluźnia ciało, obniża tętno i przynosi głębokie poczucie spokoju i intymności. Kiedy ktoś delikatnie dotyka waszej szyi, delikatnie trzyma waszą dłoń lub w milczeniu daje wam uspokajający uścisk od tyłu, uczucie spokoju i ciepła, które wypełnia wasze serce, nie jest przypadkowe, ale jest zjawiskiem fizjologicznym, które można wyjaśnić naukowo. Jednak pomimo tak wyraźnych dowodów zbyt wielu mężczyzn wciąż popełnia te same błędy dzień po dniu podczas dotykania. Jednym z najczęstszych błędów jest śpiech. Wiele osób uważa, że wystarczy dotknąć właściwego miejsca, ale zapominają, że serce kobiety nie jest automatycznymi drzwiami, nie otworzy się od razu tylko dlatego, że naciśniecie odpowiedni przycisk. Zbyt silny lub zbyt szybki dotyk nie tylko nie wzbudza emocji, ale czasami może je głęboko zranić, nie zdając sobie z tego sprawy. Innym częstym błędem jest to, że wiele osób skupia się tylko na własnych celach podczas dotykania i całkowicie ignoruje reakcję drugiej osoby. Zapominają, że komunikacja emocjonalna jest jak duet, który wymaga odczuwania rytmu drugiej osoby sercem i odpowiedniego reagowania. Niektórzy mężczyźni są dobrzy w mówieniu, ale zapominają, że w odpowiednim momencie delikatny dotyk może być potężniejszy niż sto wyjaśnień. Dotyk to cichy język. Jeśli jest używany prawidłowo, może bezpośrednio dotrzeć do serc ludzi. Kiedy wasza żona najbardziej potrzebuje pocieszenia, wy dbacie tylko o pouczanie, nie wiedząc, jak być szczerym w jej życiu. Ciepła dłoń na drżącym ramieniu jest jak pisanie listu miłosnego, ale wysyłanie go na zły adres. Musimy zaakceptować, że istnieje ogromna różnica w sposobie, w jaki mężczyźni i kobiety odczuwają dotyk. Mężczyźni zazwyczaj odczuwają dotyk w sposób bezpośredni i celowy, podczas gdy kobiety odczuwają go jak kręgi na wodzie. Uczucie powoli rozprzestrzenia się od skóry warstwa po warstwie w głąb duszy. To samo zachowanie może oznaczać dla kobiet bycie kochaną lub bycie uciskaną. Wszystko zależy od sposobu dotyku i emocji, które za nim stoją. Nie musimy wstydzić się błędów, które mogliśmy popełnić w przeszłości. Ważne jest, że od dzisiaj wybieramy stosowanie bardziej prawidłowego i delikatnego sposobu. Możemy także traktować naszych partnerów w bardziej delikatny sposób. Nie musimy zmieniać wszystkiego z dnia na dzień. Wystarczy codziennie zwracać trochę więcej uwagi na rytm żony, jej oczy lub jej subtelną mowę ciała. To zupełnie nowy początek. Najbardziej pocieszające jest to, że bez względu na to, ile błędów popełniono w przeszłości, mała zmiana może zrobić ogromną różnicę. Uważny i wrażliwy mężczyzna może uratować swoje małżeństwo w kryzysie za pomocą małego gestu. Ważne jest, aby pamiętać, że chociaż zbadaliśmy te siedem emocjonalnych punktów dotyku, nie wszystkie kobiety mają dokładnie te same wrażliwe punkty. Każda kobieta jest wyjątkowa.
Jej wrażliwe punkty istnieją nie tylko na skórze, ale także w jej wspomnieniach, doświadczeniach życiowych i sposobie, w jaki pragnie być kochana. Dlatego ważniejsze jest dla nas, mądrych mężczyzn, nie mechaniczne zapamiętywanie tych siedmiu obszarów, ale uważniejsze obserwowanie i słuchanie żony. Co jej ciało i emocje wam mówią, mała zmiana taka jak delikatniejsze jej dotykanie, zwracanie większej uwagi na jej oczy podczas głaskania po ramionach może sprawić, że wasz związek małżeński, który uważaliście za monotonny, ożyje. Ta zmiana nie wymaga żadnej magii, a jedynie odrobiny delikatnej troski i aktywnych działań ze strony partnera. Zawsze wierzę, że na tym świecie nie ma prawdziwie obojętnych kobiet. Obojętne kobiety mogły stopniowo zamykać swoje serca przez długie lata, ponieważ nie otrzymały wystarczająco dużo zrozumienia i delikatnego traktowania. Ale jeśli pewnego dnia ich ukochani mężowie będą mogli dotykać ich delikatniej i pielęgnować je jak rzadki skarb, nawet jeśli ich serca zostały zranione, pewnego dnia otworzą się dla was na nowo. Ta, która jest obok was, nie oczekuje, że będziecie nierealistycznie romantyczni jak bohater filmu, ale ma z głębi serca nadzieję, że sprawicie, iż poczuje, że wciąż chcecie jej dotykać nie z przyzwyczajenia czy pożądania, ale dlatego, że rozumiecie, iż dotykanie jej to dotykanie miłości, które będzie wam towarzyszyć przez całe życie. Teraz pytam was ponownie, jesteście gotowi? Nie dotykajcie tylko jej skóry, ale dotykajcie jej serca. Te siedem emocjonalnych stref dotyku to klucz do otwarcia jej drzwi emocjonalnych. Zacznijmy od dzisiaj. Rozpalcie na nowo ogień miłości w swoim małżeństwie delikatnym i pełnym zrozumienia dotykiem. Pamiętajcie, że zmiana nie zaczyna się od techniki, ale od waszego serca. Nigdy nie jesteśmy za starzy, aby zacząć od nowa. Wszystko, czego potrzebujemy, to kochająca dłoń. Jeśli dzisiejszy film był dla Państwa pomocny, proszę o polubienie go i udostępnienie znajomym lub bliskim, którzy Waszym zdaniem tego potrzebują. Wasze wsparcie będzie moją największą motywacją do dalszego dostarczania Wam cenniejszych treści. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału Życie w Pełni po siedemdziesiątce i włączyć dzwoneczka. Czeka na Was więcej ekscytujących tematów do omówienia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.